Hej, cześć, dzień dobry, z tej strony Waniliowa. Witam Was na kanale LamaGra w Simsach. U koziołków, którzy dalej żyją bez ślubu, ale dorobili się pieska. Wznawiamy grę. Tak, zaraz Wam pokażę naszego czworonoga, który do nas zawitał, bo wbrew temu, co mówiłam wcześniej, że kot jest lepszy i tak dalej, to jednak mamy psa. Mamy psa, pieseła. Ten tutaj leży, bo oczywiście nie chce iść spać do łóżka jak człowiek. Właściwie jak sim. A to jest nasz piesek. To jest nasz piesek, ma na imię Dante. Jest takim fajnym pieskiem, pieseczkiem. Nie pamiętam, co to za rasa. To można gdzieś sprawdzić, nie? Czy nie? <laughs> To nie wiem. Eee, o, tu się wyświetla dni do następnej grupy wiekowej. No proszę. Czy tu można to sprawdzić? Co to jest za pieseł? Nie można. No ale wygląda tak, o. Eee, Dante. Czy coś się jeszcze pozmieniało? Pozmieniało się... O, kurka nam zdycha. Ojej. A, trafiliście. Ilonka. No to Tereska i Bożenka też pójdą do piachu. A tu mamy kurczaczka jednego małego, który się nazywa Nuggets. I koguta, który jeszcze nie ma imienia. Chciałam wam za chwilę pokazać nasze nowe kury, ale no... Ech, ech, ech. No dobra, no, tr- no trudno, no co zrobimy. Dobra, tam piesek strzelił klocka. Czy my zbieramy te kupy? Zbieramy. Dobra, jak zbieramy, to zbieramy. Ehm, no nasi milusińscy się zaręczyli. Boże, chłopie, idź spać. Wiesz co, no to jak nie chcesz iść tam spać, to się chociaż tutaj zdrzemnij. Zaręczyli się, zaręczyli się na Sulani, na wyspie. Miałam gdzieś zdjęcia z tego wydarzenia, ale yy, nie wiem gdzie. <laughs> Szczerze mówiąc. No gdzieś się za, no, zapisały się, tak wiadomo, ale yy, potem jak ich szukałam, to ich nie było. Nie wiem, coś musiało się podziać nie tak, jakbym chciała w każdym razie.
No ale zaręczyli się, także są już zaręczeni, więc myślę, że do urodzin jeszcze trochę czasu mają, tutaj siedemdziesiąt sześć dni, więc myślę, że jakiś ślub będzie, ale nie będzie to ślub ani jesienny, ani zimowy, ani wiosenny. Poczekamy sobie do lata. Za godzinę do pracy, ona też do pracy. Poczekamy sobie do lata. Eee, no i latem zrobimy jakąś imprezę, jak nie będzie padać. I myślę właśnie, żeby to jednak zrobić tutaj, w tej naszej zagrodzie, żeby się tam już nie, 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 nie cyrtolić ze wszystkim, z jakimiś lokalami weselnymi i tak dalej, ale może to ulec zmianie. Obawa przed zdradą, ale masz obawy, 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 obawy. A no i ma tutaj cechę nagrodę płodna. Bo tak nie powiem, że nie, ale jakby były bliźniaki potem, albo może wcześniej, zobaczymy, jak nam się tutaj życie potoczy. Eee, to byłabym zadowolona. Lubię bliźniaki, mimo że w Simsach z bliźniakami, tak jak i w życiu, jest dużo roboty. Pieniążków mamy tyle, ile mamy. Eee, jeśli chodzi o kariery, to yy, Mila jest głównym żywieniowcem i to już jest szósty poziom kariery, a Andrzej też ma szósty poziom i jest yy, muzykiem. I ma tu bardzo dużo rzeczy do zrobienia i na razie tego nie robię, bo, bo mi się nie chce. <laughs> Nie czarujmy się. Nie chce mi się, no. Co was będę oszukiwać? Dobra, chłopie, wstawaj z tej drzemki, idziesz do roboty. A ty koniec oglądania telewizji i też idziesz do roboty i um, co? I sobie tę chwilę pobędziemy razem. Tylko z naszym Dante i podejrzewam, że z Mrocznym, który tu jeszcze przyjdzie po te nasze kury. Dwie. Mm. Będzie trzeba. Saraja. Z jednej strony prestiż i większe zarobki. Hmm. Tak, pytaj się o awans, co tam się przejmujesz. Najwyżej ci go nie dadzą, no i tyle. I co? Trzeba znać swoją wartość. Uważasz, że zasługujesz na więcej, to zasługujesz na więcej. No. <laughs> E, tutaj mamy do sprzedania, mamy tu jakieś te... Winogronka mamy, ale mamy tylko na jednym krzaczku. Nie wiem, strasznie się jakoś bugują te yy, roślinki, bo tutaj o, tutaj nie ma, ale tu są papryczki, nie? A niby to w lato ma być. Tak samo tutaj mamy z pomidorami, czy e, liliki tutaj mamy, tak?
Dobra, niech leci ten czas szybciej troszkę. No ktoś nam w końcu z tej pracy wróci, nie? O. Andrzej przyszedł pierwszy, no i ledwo zipie, nie? No bo oczywiście kto normalny będzie spać w dzień, no gdzieżby tam. Jesteś mocno zmęczony. Czy ty w dwadzieścia pięć minut dojdziesz na górę? No daleko nie masz, nie? Mm, dobra. Kolego, ty tutaj się przykulaj na górę. Czy ty masz coś tutaj? Eee, no, no nie, no ty jesteś na dobrej drodze do awansu. Postaramy się o ten awans tutaj w okolicach weekendu. Pracujesz do północka, no dobra. Podejrzewam, że dzisiaj słychać mój głos lepiej, bo mogę mówić ciut głośniej, bo nie nagrywam w środku nocy, czy też tam późnym wieczorem i mogę gadać normalnie, jak człowiek. Ty też jesteś zmęczona, no to też idź spać. Dante tutaj przyszedł, Dante nie ma żadnych umiejętności, to jest świeżynka, jeśli chodzi o nabytek zwierzęcy, ale jest prześliczny. Bo tak oglądając te wszystkie pieski, no ta rasa jakoś tak urzekła mnie najbardziej. Ale nie powiem wam, co to za rasa jest. A nie chce mi się wchodzić teraz do kasa, żeby to przeglądać. W wolnej chwili wejdę do kasa, sprawdzę i wtedy dam wam znać. Zapiszę sobie na kartce, <laughs> w razie czego. Jeżeli bylibyście oczywiście zainteresowani, a jak nie będziecie, to chyba i tak wam powiem. O, jeszcze rachuneczki do zapłaty. No, książę wreszcie się wyspał, no kto by pomyślał, jeszcze jest głodny. Dobra, panie. Panie, panie, idziesz tu pan. No, no prawie pięć tysięcy. Idziesz pan tu. Zapłać pan te rachunki. Potem może jakiś prysznic, co? A nie od razu do lodówy. I wyrzuć tam, co tam zdechło. Tutaj nam coś zdechło. Babeczka.
No, ruchy, kluchy leniwe. Tutaj nam koleżanka śmierdzi po całym dniu w robocie. Mm. Cóż, no. Bywa i tak, nie? Padła na twarz, jak wróciła, no to tam się nie interesowała za bardzo higieną na wieczór. Co zrobisz, jak nic nie zrobisz? No i ten, yy, co jeszcze wam mogę powiedzieć, że mieliśmy raz włamywacza, ale nic nie zdążył ukraść, bo tak ten alarm wył niemiłosiernie. Yy, zadzwoniliśmy po policjanta, ale policjant przyszedł w momencie, gdy włamywacz już właściwie uciekał. Także tak, ale był komunikat, że jest tam na tyle wystraszony, że przez dłuższy czas się nie pojawi. No to mam nadzieję, że tak będzie. Hmm, co jeszcze wam mogę powiedzieć? No, nie wiem. Żabę znaleźliśmy, o, taką. Żaba śmierci. Niby rzadka jest. A nie mogę jej sprzedać. To znaczy mogę, ale za zero, więc bez sensu. Tutaj zaczęliśmy, o właśnie, tutaj zaczęliśmy uzupełniać nasze ramki i to jest z wypadu na Sulani, zaręczynowego wypadu.
Robo. Need.
Bardzo, bardzo fajny był to wypad. <laughs> Sobie nasi tutaj bohaterowie. Pieseczku. Pogłaszcz pieseczka. Ehm,
Beyul Sita.
tak zrobimy. Nasi bohaterowie sobie odpoczęli, yy, poplażowali, popływali w oceanie i dopłynęli sobie na wysepkę, taką nie za dużą, i tam właśnie André stwierdził, że to jest dobre miejsce i odbyły się te zaręczyny. Co? Tak ostatnio mi się właśnie bagują Simsy. Gdzie ty leziesz w tych majtach, babo? I ona tak będzie szła, nie? Tak. No.
Gdzie ty leziesz? Ale wszystko zrobiła, nie? To, to jest hit. Do domu, a nie gdzieś tam w skale siedzisz. Gdzie ty jesteś? Nie wiem, gdzie ona polazła, no. O, tu idzie. Gdzie ty idziesz? Zaraz wyjdziesz poza ten. <laughs> Nie wiem, idzie się rzucić pod pociąg chyba. A pociąg już pojechał. Gdzie idziesz? Kobieto. Do domu wracaj. Co ci się życie twoje nie podoba? Tak mi się ostatnio właśnie coś mam nie tak z tymi Simsami i mi się tak bagują. Albo stoją w miejscu. E, wszystkie czynności jakby nie, się, się, się wykonują normalnie, nie? Ale stoją w miejscu i, i tyle. A ty, chłopie, no tak to mniej więcej wygląda, nie? Raz na jakiś czas. I co ja mam z tobą zrobić? A ty gdzie polazłaś? Co za życie. No, widzicie przynajmniej, nie? Mam nadzieję, że to nie tylko u mnie, ale tak się dzieje od tej ostatniej aktualizacji. Przez co też, no, trochę, że tak powiem, nie grałam, bo, bo, bo no, sami widzicie, nie? Co tu się dzieje. Ech, kobieto, słabisz mnie, wracaj do domu. Ty też wracaj do domu z tym psem, chociaż ty jesteś w domu. Co ja mam z wami zrobić? Przejdziemy sobie do świata. Może się odbagujecie, dziadygi. No, tak przy okazji, no to ten nasz domek jest tutaj, ale to chyba wam pokazywałam. Eee, no. To jest piękne, ustronie księcia. No niby to tam tworzone przez grę, to znaczy przez grę, przez, przez twórców gry chyba. Chyba to jeszcze był ten czas, że youtuberzy i inni e, nie tworzyli dla gry żadnych budowli.
A mimo to jest ładne. No, mi jakaś baba przyszła. Gdzie ty jesteś? Ty jesteś tu. No, o, następna kura zdycha. Umiera. Nie mówi się zdycha. Zwierzątko nasze kochane. Dobra, ty jesz. No, ciastko, tak, brawo. Ciastko na śniadanie, no, no. Okej, chłopie. Dobra, wyszczotkuj go, zostaw już go z tą smyczą. Wyszczotkuj pieseczka. Daj mu przysmak. Mm, tutaj możesz mu michę jeszcze uzupełnić. Ja wiem, że te gameplaye mogą wydawać się nudne. No i następna. Ech, te nasze kurki biedne. Zjadłaś to ciastko? No to chodź tutaj. Nie wiesz co? Tak zrobimy. O, a nuggets się zrobił kurką. No i super, no. Um, zbierz plon winogrona, to na pewno. Bo oczywiście musimy wrócić do tego naszego wina, nie? Mo- moja wina, moja wina, moja bardzo wielka wina. Ty tu przyjdziesz kurnik posprzątać? Badum bum, pa. A nuggets jest białą kurką. Fajnie. Dobra, ty tutaj posprzątaj kurnik. W tym mantlu, nie? To, mhm. Zbierać kurze odchody w mantlu to jest super, nie? Trzeba by mu zrobić jakieś robocze ubranko. Dobra, ty tu pozbierasz, a resztę możesz sprzedać. Kobieto. No tu mamy te nasze winiacze, nie? Pamiętacie? Hmm. Ty poszedłeś, dobra. Ale masz tu problem sam ze sobą, więc weź prysznic. Idź sobie skorzystaj. No coś, no, no mało się dzieje na tych nagrywkach, ja wiem. Ja tak po prostu sobie gram, a potem wam opowiadam o różnych dziwnych rzeczach, których wam nie pokazuję. No, ale to się zmieni, mam nadzieję, <laughs> w najbliższym czasie. Postaram się, by było tutaj coś... Ty idziesz do pracy?
Ty jesteś pracocho... pracocholikiem? Że ty sobie tak po prostu wziąłeś i poszłaś do pracy? Nie masz co robić w tej robocie. No Boże, w tym domu. Jak tutaj coś ci jeszcze śmierdzi z lodówki. I jesteś głodna przy okazji. A w ogóle masz wolny dzień dzisiaj. O panie, ten za trzy godziny. Yy, no dobra. To jak się tam już... Aha, jesteś zbyt spięty, tak? Żeby to robić. Co tam się z naszym pieskiem dzieje? Co ci się stało, piesku? Boisz się koguta? Nie bój się, kogut ci nic nie zrobi. Ta se poszła do roboty, nie? Najpierw poszła w ogóle hu hu w świat. Teraz poszła do pracy. No i jak widzicie, no życie płynie, nie? Mamy pieska, mamy domek. I tak się zastanawiam, czy te dzieci przed, po ślubie, czy ślub będzie e, ze względu na dzieci, czy dzieci będą tak, wiecie, nie? Po Bożemu, że po ślubie dopiero. Przekonamy się. Nie wiem, co życie przyniesie w tych Simsach, <laughs> naprawdę. Czy nam tu ktoś nie zejdzie w międzyczasie i nie będziemy musieli sobie szukać partnera nowego, partnerki, chociaż mam nadzieję, że nie, że, że tak źle nie będzie. No ale co ja wam mam powiedzieć jeszcze? Nie wiem. Czekam cały czas na nowy dodatek. Eee... O matko, wszystko się tu psuje. Chłopie, idź posprzątaj najpierw. Jesteś w domu, no twoja kobieta poszła do pracy. Pozazdrościła ci, że jak cię poznała, to byłeś jedyny pracujący, nie? A teraz co? Teraz ona chodzi. I tak nie wiadomo, kiedy wróci. O matko. Długo jej nie będzie. No ale dobrze. To tyle z nowości. Postaram się wprowadzić dla was tu jakieś urozmaicenie. A na razie dziękuję. I do następnego. Pa, pa!